Na koniec będzie jeszcze lekcja historii. W Warszawie odbyły się uroczystości na zakończenie ogólnopolskich obchodów tysiąc pięćdziesięciolecia zwycięskiej bitwy pod Cedynią. Wydarzenie zorganizowało Warszawskie Bractwo Kurkowe wspólnie ze Zjednoczeniem Organizacji Historycznych i Strzeleckich. O szczegółach tego wydarzenia Krystian Lis i jego gość.
Dziś w Warszawie uroczyste zakończenie ogólnopolskich obchodów tysiąc pięćdziesięciolecia zwycięskiej bitwy pod Cedynią. Bardzo wiele się działo, począwszy od uroczystości na placu Piłsudskiego, przez mszę, pontyfikalną mszę w katedrze polowej Wojska Polskiego, aż po wielki bal w Narodowym Instytucie Kultury i Dziedzictwa Wsi. A Państwa i moim gościem jest teraz gość honorowy dzisiejszego wydarzenia. To Anna Maria Anders, ambasador Polski we Włoszech. Pani ambasador, dobry wieczór. Proszę powiedzieć, jak ważne jest to dla pani dzisiejsze wydarzenie?
No bardzo ważne, bo ja byłam na tych uroczystościach w Cedyni z panem premierem i z panem, panem premierem również, Błaszczakiem. I także to jest kontynuacja, seria uroczystości. Dzisiaj zaczęliśmy na placu Piłsudskiego, intronizacja nowego brata Kurkowego. I to jest mi bardzo miło, bo miałam moje wystąpienie, wspominałam ojca, który tak cenił ten plac Piłsudskiego, grób nieznanego żołnierza i nigdy nie widział po wojnie. I potem przeszliśmy do, jeszcze musiałam wręczyć krzyże właśnie tej Wiktorii Cedyńskiej, kilka osób, dwadzieścia osób dostały te krzyże. I potem przeszliśmy do katedry polowej. Zaczęło się od tego, że dwudziestego szóstego lipca są imieniny Świętej Anny, moje imieniny. Także dzisiaj ten bal właściwie jestem gościem honorowym, bo moje imieniny za kilka dni.
Tak, będzie też imieninowy toast, bo te imieniny już tuż, tuż we wtorek, już teraz od nas. Wszystkiego dobrego, pani ambasador. Dużo zdrowia przede wszystkim. Bardzo dziękuję za rozmowę. Proszę państwa, zakończyły się te miesięczne obchody tysiąc pięćdziesiątej rocznicy zwycięskiej bitwy pod Cedynią, przez historyków uznawanej za bardzo ważną bitwę, dzięki której można było ukształtować państwo polskie.